Cześć, nazywam się Gołębiowski Łukasz i w tym krótkim wideo powiem Ci kilka słów o sobie oraz na temat tego, dlaczego dołączyłem do projektu Alpha Prime. Jeżeli chodzi o mnie, to zajmuję się szeroko pojętym biznesem, zajmuję się handlem, handlem międzynarodowym, zajmuję się budowaniem zespołów sprzedażowych, zajmuję się również łączeniem ludzi i ich możliwości. Lubię to, co robię, nie ukrywam. Oprócz tego zajmuję się rzecz jasna poznawaniem ludzi, jeżeli chodzi o biznes, czyli marketingiem sieciowym. Moją największą pasją na ten moment jest rozwój. Dlatego w gruncie rzeczy postanowiłem przystąpić do projektu Alpha Prime. Jak się tam w ogóle znalazłem? Zaprosił mnie Piotr. Dziękuję, Piotrze, pozdrawiam Cię z tego miejsca bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o sam projekt, uwiodło mnie to, że jest możliwość konkretnego rozwoju. Oprócz tego, że są wspaniali ludzie, oprócz tego, że jest rozwój osobisty, oprócz tego, że jest rozwój sprzedażowy, oprócz tego, że jest rozwój na każdej płaszczyźnie, jest wiele paneli biznesowych, które pomogą Ci utrzymać swoje życie na odpowiednim poziomie w tych ciężkich czasach. Jeżeli chodzi już o samą społeczność, to społeczność zbudowana jest na prawdziwych wartościach, a tego szukałem całe życie. Nasze wartości to lojalność, wierność, współpraca, uczciwość, dobro, gra drużynowa. O to w tym chyba chodzi. W życiu bez drużyny zawsze będziesz nikim, pamiętaj o tym. Więc dlatego zapraszamy Cię do naszej społeczności, abyś poznał nas wszystkich osobiście. Wtedy zobaczysz, kim naprawdę jesteśmy. Pozdrawiam.